Cześć, witajcie. Tu znowu Gimper. To jest kolejne Pogadajmy w. Tym razem grą, która będzie sobie w tle, będzie Serious Sam 3 BFE. No to były parę odcinków z tego Painkillera, tam kilka widziałem już, coraz częściej pojawiały się prośby o to, żebym zagrał w co innego, więc okej, będzie sam trójeczka. I teraz kilka uwag odnośnie tego. Gram będzie rozdzielczość 720p, bo ten silnik ma niestety tak kurewsko wąskie gardło, że na 1080p przy konkretnych detalach nie da się tego płynnie nagrywać po prostu. Gra, klatki spadają do 30 i 60 nie będzie trzymał, nie ma chuja, bo on się zaprze i nie pozwoli sobie jakichś 60 klatek wcisnąć, dopóki detale będą na wyższym poziomie. Jest strasznie niezoptymalizowana gra. No i druga sprawa, będę grał na wersji moddable. Mam tu sporo modyfikacji wgranych, czy to jakiś tam customowy shotgun, czy troszkę przerobiony karabinek, czy jakieś potworki troszkę zmienione, więc jakoś tam nie zwracajcie na to uwagi. Troszkę jest dostępne w warsztacie Steam i jeżeli macie oryginalną wersję gry, możecie to bez problemu pobierać. A teraz przejdźmy do tematu, o jakim będziemy sobie dzisiaj rozmawiać. Będziemy dzisiaj sobie rozmawiać o ZRG, Zjednoczonych Republikach Grania. Niektórzy z Was mogą kojarzyć ten projekt. Wypowiadam się, ponieważ primo brałem w tym udział, a sekundo obiecałem Wam, że kiedyś się na ten temat wypowiem. Projekt jest martwy od około 4-5 miesięcy, a więc wydaje mi się, że już w żaden sposób mu nie zaszkodzę, wypowiadając się na co na jego temat myślę, no szczególnie, że to nie jest żart. Od razu mówię, że to nie jest żart, szczególnie, że koordynator projektu po prostu już nie żyje. Ha, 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 nie? Śmieszne, nie? Nie żyje. Ale serio, to tak brzmi no strasznie, wow, jak to nie żyje. 4 miesiące temu zarządzał projektem i to na pewno był ktoś młody. Tak, to był młody. Gość zarządzający ZRG to był pan Andrzej Bobrowski z Agory, no i niestety zmarło mu się na raka. Trochę przykra sprawa w tak młodym wieku, no ale cóż, w związku z tym nadzieje na jakąkolwiek reaktywację projektu legły w gruzach całkowicie. Ale przejdźmy, zacznijmy od początku. Czym było ZRG? Bo może nie wszyscy ten projekt kojarzą. Zjednoczone Republiki Grania, moim zdaniem nazwa, ojej, bardzo, bardzo słaba i taka w ogóle, ach, nie, po prostu nie jest łatwo to zapamiętać. No, czy to miało być coś na zasadzie KFC, ale ZRG nie brzmi tak dobrze jak KFC. No okej, tak czy jak nie wiem, kto nazwę wymyślał. Ja zostałem zaproszony do projektu, kiedy nazwa była już ustalona. Mamy sobie te nasze Zjednoczone Republiki Grania. I zamysł był generalnie taki. Hej, słuchajcie, zaprośmy wszystkich partnerów Agory, bo to oczywiście jest projekt, jako że koordynował pan Andrzej Bobrowski. Świętej pamięci, to zaproszeni zostali, z tego co wiem, tylko partnerzy Agory.
Nie wiem, nie jestem pewien, czy ktoś z zewnątrz został zaproszony. No ale pomysł był taki, że tak, zaprośmy największych partnerów. Na pewno ludzie rzucą się na ten kanał i w ogóle stwórzmy największy kanał. Taki był zamysł. Wprost zostało to wyrażone w mailu, że to miało być coś na wzór, taka polska machinima miała się z tego zrobić. Że wielu twórców tam robi i w ogóle, w ogóle. Jest popularne i niesamowicie dużo pieniędzy z tego leci. No to oczywiście nie zostało wyrażone wprost. Ale no więc do współpracy pierwotnie zostało zaproszonych 8 osób, jeżeli dobrze liczę. To był Rockelone 2K, zaproszonych zostało więcej, ale przyjęło 8 osób. On był Rockelone 2K, Niekryty Krytyk, Kinaczewa, ja, Wardęga, Ketow.pl, jakiegoś tam machinimy robił, pewnie nie wszyscy kojarzą. Młoteczka, Husiek i Mr. C. Tak, chyba wymieniłem wszystkich. Ci ludzie zostali zaproszeni do współpracy. No i co, jaki... Zostało to przedstawione bardzo szczytnie jako idea, żeby wielcy youtuberzy połączyli swoje siły, by dać ludziom jak najlepszy content. No więc mówię, okej. A do projektu zgodziłem się przystąpić, bo bardzo mi się takie coś podobało. Jestem osobą, która lubi generalnie współpracować z innymi. Chyba że mam taki nastrój, że wolę coś zrobić sam, bo czasami taki mi się zdarza. Ale generalnie tak. <coughs> W większości sytuacji lubię taki teamwork. Popracować sobie z kimś, razem zrobić coś fajnego, nie? I sobie myślałem, wow, naprawdę będzie fajne. Jakiś tam Husiek komentujący razem z Rokiem, czy ja z Niekrytym, czy cokolwiek. Tacy ludzie, których w życiu by się nie podejrzewało, że razem mogliby coś robić, a faktycznie w ogóle nie wiem, na przykład Niekryty z Wardęgą, to by było takie mega, jakby oni razem w coś grali. Tak mi się wydaje przynajmniej, że ludzie by to w ten sposób odbierali i ja też w taki sposób do tego podszedłem. No to mówię, okej, słuchajcie, możemy się w to pobawić. Poprosiłem tam o więcej informacji, dostałem wszystko. No i na początku tam trzeba, co mi się nie do końca spodobało, każdy miał zadeklarować program, który będzie prowadził tam sam, ewentualnie z kimś, no to dobra, okej, każdy tam rzucił jakiś pomysł, czym się będzie zajmował. Fajnie, chodziło o to, żeby na początku wrzucić jakieś tam materiały, żeby kanał rozpromować. Więc tam poszło, ja tam zrobiłem standardowo jakąś serię ze starych gierek, plus miałem prowadzić coś o League of Legends, Kroniki Legend, które później przeniosłem na mój kanał i zawiesiłem ostatecznie w związku z brakiem czasu, bo to zajebiście pracochłonne było. Wyszukiwanie tych informacji prawie codziennie i montowanie tego. Tak czy siak, okej, no wyznaczyliśmy te programy, które tam Husiek nawet z Misterem C nagrał jeden odcinek Terrarii, fajnie i to wyszło tak, że pierwszy miesiąc było straszne hura, reklamowanie, wszyscy najarani projektem, a po miesiącu, dwóch to wszystko ucichło nagle. Nagle weszła rutyna, czyli każdy tam wrzucał swoje prace, każdy prowadził ten swój program, nie zwracając uwagi na innych. I czegoś mi tu brakowało. No mówię, hej, to miała być współpraca. W tym momencie to jest po prostu jeden kanał, na którym są materiały różnych osób i tak naprawdę Nie ma sensu, żeby ten kanał istniał, bo równie dobrze te osoby mogły materiały takie, jakie były na tym kanale ZRG wrzucić na swój kanał, po prostu na swój prywatny profil na YouTube. W związku z czym idea ZRG tak naprawdę, no to co było na kanale mijało się z celem istnienia projektu moim zdaniem. A w tym celu, żeby coś z tym zrobić, napisałem najpierw do paru osób, porozmawiałem o tym, później do organizatora, no ale niestety pan Andrzej Bobrowski, tutaj niby o zmarłych się źle nie mówi, ale kurna. Gość kompletnie nie potrafił tym projektem koordynować, na jakiekolwiek uwagi krytyczne mówił, że no on poświęca swój czas, więc mamy to uszanować. Mówię, okej, ale fajnie, że poświęcasz swój czas, koleś, ale to jest zrobione słabo. O, biomechanoid. To było zrobione po prostu słabo i wymagało po prostu, po 2 miesiącach to już wymagało zrobienia od podstaw. To ZRG po prostu wszystko leżało na każdej linii. Brak jakichkolwiek wspólnych projektów, też ludzie przestali wykazywać jakąkolwiek inicjatywę. I to zaczynało sobie powoli zamierać. Ja nawet założyłem forum do komunikacji, żeby, no via mail, no to niby można przez te maile się komunikować, ale no to nie jest takie zbyt wygodne. Forum, gdzie każdy może się wypowiedzieć, było czymś dużo fajniejszym. Pozwoliłem sobie założyć forum, zaprosić wszystkich, poprosić o rejestrację, żeby się wypowiedzieli. I tak naprawdę na forum się wypowiedziałem ja, Kinaczewa, Husiek, Młoteczka chyba też. Niestety, no generalnie nie było chęci współpracy, w ten sposób powiem. Pamiętam, była też taka sytuacja, że ruszony tym, że nie ma tej współpracy, sam wyszedłem z... Mówię, że po co, nie będę wymagać w takim razie od tych ludzi, żeby coś proponowali. Sam coś zaproponuję. Okej, wymyśliłem, patrzę sobie, mamy 8 osób, to mówię sobie może versus w Left 4 Deadzie. Pamiętam, że Rock, Kina, tam mieli tego Left 4 Deada kupionego. Niekryty tam chyba o nim mówił w jakimś swoim top gier, ale to mogło mi się wydawać. No tak czy siak, zaproponowałem Left 4 Deada. Odpowiedź otrzymałem od może 3 osób. Nie powiem wam w tym momencie od kogoś. Dostałem z 2 maile od osób, że nie są zainteresowane. Czy na pewno pamiętam, że Rock mi nie odpisał, Niekryty mi nie odpisał. Odpisał mi pan Wardęga, że bardzo chętnie, tylko nie ma kupionej gry, więc bym mu musiał wyjaśnić co i jak. Naprawdę, Sylwester Wardęga był osobą, która naprawdę dużo pracy włożyła i w swoje materiały, naprawdę fajnie one wychodziły. I naprawdę był zainteresowany tym projektem, tak mi się od razu wydał mega pozytywnym człowiekiem. Kinaczewa mi chyba napisała, że nie ma ochoty. No to nie mniejsza o to, tak czy siak w ogóle praktycznie zerowy odzew. Młoteczka pamiętam, że mi odpisała, że nie może, bo coś tam ma teraz jakieś problemy. No okej, niech będzie.
No generalnie brakowało chęci i w tym momencie zaczęły mi się nasuwać myśli, po co ci ludzie tak są i na dobrą sprawę wyszło tak, gdzie to może jest pochopna ocena, ale po zachowaniu i podejściu tych ludzi do projektu odniosłem wrażenie, że oni tu są po prostu dlatego, że będą tu też widzowie innych youtuberów, dzięki temu można podłapać suby, można podłapać troszkę tych wyświetleń, także na swój prywatny profil. Zresztą prawie każdy na kanale tam swój prywatny profil reklamował. Ja w jakiś sposób też, bo miałem świadomość, że wkładam w to pracę i może ktoś będzie zainteresowany, ale chodzi o samo podejście. Nie podobało mi się mega podejście i zacząłem się powoli z tego ZRG wycofywać. Była jeszcze tam sprawa, na przykład, co bardzo, bardzo ubolewałem nad tym, sprawa jakości wrzucanych materiałów. W ogóle dobór ludzi, nie wiem, czy zostali zaproszeni wszyscy jak leci, ale na przykład była ta Politechnika, tak, bo Poligamia podlega pod Agorę w jakiś sposób, podlegała wtedy, nie wiem jak teraz, chyba nadal podlega. No bo to jest część Gazeta.pl, tak, czyli projektu Agory. Była no i Poligatka, czy tam ta Politechnika, Boże, nie wiem, kto chciał, żeby Piotr Gnyp był prowadzącym, ale człowiek z tak beznadziejną dykcją prowadził program na czymś, co miało prezentować jakość, miało bawić ludzi i miało w jakiś sposób zdobyć popularność i stać się jednym z większych kanałów na polskim YouTubie. No to została sprawa generalnie dość mocno pokpiona. Nie powiem, po prostu materiały słabej jakości moim zdaniem mocno, mocno zniweczyły ten projekt. Kiedy na przykład Rockelon, on nie wrzucał materiałów słabych jakościowo, ale po prostu wrzucał jakieś takie odcinki z Battlefielda, które mogły równie dobrze polecieć na jego prywatny kanał. Pamiętam, że spora akcja była z Kinaczewą, której ludzie po prostu, no powiedzmy, ludzie tak nie do końca lubią na YouTubie tą personę. Nie mówię w tym momencie o moich osobistych jakichś tam przekonaniach w stosunku do niej, ale okej, ludzie nie kojarzą jej dobrze. Tymczasem Kinaczewa została zaproszona na kanał, który w jakiś sposób miał zostać rozreklamowany i zdobyć tą popularność. Okej, robimy coś fajnego dla ludzi, ale najpierw trzeba tych ludzi, moim zdaniem, na tym kanale mieć. I pierwsze wrażenie powinno być jak najlepsze. Tymczasem amnezja, w której tam, nie chcę już do tego wracać, broń Boże, jakichś tam dawnych spraw, aczkolwiek, no cóż, amnezja, w której Kinaczewa się nie boi, troszkę mija się z celem, nie? No tak samo jak ta cała Politechnika, gdzie po prostu było bardzo dużo krytyki ze strony ludzi, a mimo wszystko nic z tym nie robiono. No i to bezpośrednio wiąże się z tym, jak bardzo słabo została przeprowadzona sama reklama ZRG. W ogóle idea projektu była genialna, ale wszystko leżało równo. Wszystko zostało strasznie spartolone. Ja rozmawiałem z innymi ludźmi, którzy brali w tym udział, z Kinaczewą, z Huśkiem, bo z nimi miałem kontakt, z Wardęgą też, ale mniejszy. No i też uważali, że im się to nie podoba, nie? No ale na dobrą sprawę niestety pan Bobrowski nic z tym nie robił. Mimo uwag, wymówką jego był brak czasu, tak dalej, tak dalej. Zaczął projekt, który został przez niego na dobrą sprawę zostawiony sam sobie i No i ciężko tutaj jakoś pozytywnie się mimo wszystko wypowiedzieć na temat tej organizacji. Jedynie jej początki i sama idea były bardzo okej. Aczkolwiek, no, powiedzmy, że lepiej by było, gdyby organizacją zajął się ktoś inny i wtedy myślę, że z tego projektu naprawdę mogłoby wyjść coś fajnego. Ja tam to prowadziłem starą szkołę, to też jakoś nie było rewelacyjne, aczkolwiek jakichś krytycznych uwag nie dostawałem. Mocno krytycznych na pewno. Pamiętam, że na przykład Husiek chyba nagrywał Call of Duty, tak, z kimś. I tam obejrzałem, to mówię fajnie, fajnie, ale myślę, że nad komentarzem można by popracować. Nawet napisałem jakiś komentarz, że miło mi się oglądało, aczkolwiek zwróć uwagę tu, tu, tu. No to momentalnie dostałem, naprawdę odniosłem takie wrażenie, że sposób, w jaki reklamowane było ZRG, ściągnął na ten kanał tylko takich fanboyów wręcz danych ludzi, bo nie było czegoś takiego, nie było tej współpracy, tylko były pojedyncze, oddzielne materiały, więc ludzie subskrybowali kanał ZRG tylko dla jednej osoby i na dobrą sprawę, no nie wiem, to mi się nie widziało. Jak napisałem na przykład coś negatywnego pod filmem Huśka, to odniosłem wrażenie, że tam są sami fanboye, bo zostałem dosłownie tam zrównany z ziemią i kazano mi wypierdalać i zająć się swoimi filmami. Troszkę smutne to podejście, no ale okej, tak to wyglądało. I niestety z takim podejściem kanał nie potrwał długo. Ja tam robiłem tą starą szkołę, w końcu mi się też już nie chciało samemu nad tym pracować, bo nie było żadnej współpracy. Nie było żadnej motywacji, serio. Do robienia tego, tak samo z Kronikami Legend wycofałem się do siebie, bo nic z tego nie wynikało konkretnego. Wolałem po prostu już wrzucić to na swój kanał, by tak naprawdę cokolwiek z tego uzyskać, bo ZRG, było widać, że to ZRG po prostu padnie prędzej czy później. No i tak się stało. Tam tym, który trzymał się najdłużej, faktycznie był pan Wardęga. I on tam jeszcze 4 miesiące temu coś wrzucił, kiedy inni sobie faktycznie dawno projekt odpuścili. No, wraz ze śmiercią koordynatora to było oczywiste, że projekt już raczej z martwych nie powstanie. No, zostało popełnione przez ZRG przede wszystkim masa błędów w organizacji. Sam projekt fajny, aczkolwiek myślę, że mimo wszystko nie liczy się... Tu odniosę się do innego projektu, który wymyślił DJ Palasite, żeby zrobić Gwiazdy Lola grają w Lola, czy tam później na Liga Gwiazd chyba przemianowane, ale ta nazwa Gwiazdy Lola grają w Lola mnie zawsze rozpierdala, bo jest beznadziejna na maksa. Sorry, ale <laughs> to strasznie takie kiczowate, to jest, śmieszy mnie kicz. Więc, no nie wiem, zrobił tam jeden odcinek i tak naprawdę to, że na filmie są znane osoby, to moim zdaniem o niczym nie świadczy, bo nie chodzi o to, żeby te osoby były znane, tylko o to, żeby faktycznie coś sobą reprezentowały, tak mi się wydaje.
I to, że na kanale czy na filmie będzie x znanych osób, nie da temu filmowi jakiejś mega popularności. Trzeba mieć przede wszystkim pomysł i zgarnąć fajnych ludzi nadających się do tego. Takie jest moje zdanie i tak samo nie wiem, czemu projekt ten DJ-a Palaside'a też nie wypalił, on tam został porzucony czy coś. Pamiętam, Taoczin mi mówił, że on chciał nagrywać, ale Palaside mu mówi, że no później czy kiedy indziej czy coś, czy że się odezwie, zadzwonimy. I no wyszło to samo, co z ZRG na dobrą sprawę, czyli projekt padł, bo niby zainteresowanie jest, ale wydaje mi się, że organizatorzy takich pomysłów, gdzie chcą zebrać jak najwięcej sławnych osób, troszkę przeliczają się z tym, co chcą. Spodziewają się, że rezultat będzie dużo inny i że ludziom będzie się dużo bardziej podobać, ale nie jest tak. Mimo wszystko ja nie wiem, ja też na przykład mam paru youtuberów, których lubię, ale no nie wiem, chociaż na przykład bardzo fajne są takie kooperacje dwuosobowe, muszę wam powiedzieć. Kiedy na przykład Dębski z Gonciarzem nagrali sobie jakiś wspólnie sketch tam improwizowany, czy spisany wcześniej, nie wiem. Ale na przykład bardzo fajnie, że takie dwuosobowe coś. Tak samo myślę, że wam się podoba, jak ja tam nagrywam ze Zgarotem czy z Tivoltem i zdaję sobie sprawę, że jak jest dwóch takich fajnych youtuberów, to to jest bardzo okej sprawa. Ale naprawdę takie projekty, gdzie jest ich więcej, to nie wydaje mi się, żeby miało wyniknąć z tego coś dobrego, bo przede wszystkim nawet nie chodzi o tego, że ci youtuberzy się nie będą dogadywać, tylko fanboje się zagryzą na tym kanale. Bo mimo wszystko każdy ma tam każda popularniejsza osoba na YouTubie ma jakichś tam swoich fanboyów. Jak wrzucić ich wszystkich do jednego kotła, to to się robi taki burdel tam, że tego no, zwykły śmiertelnik nie jest w stanie ogarnąć. Także tyle o ZRG, powodach dlaczego padło, powodach dlaczego istniało i dlaczego do niego dołączyłem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, bo to jest kwestia mocno dyskusyjna, tak, dostawałem za to pieniądze, aczkolwiek nie za samo uczestnictwo w projekcie nic nie dostałem, tylko to było też, to też było złe moim zdaniem, że po prostu pieniędzy dostawałem tyle, jakbym wrzucał to na swój własny kanał, a wyświetleń było mniej, no to po co ja mam tam wrzucać? To takie było podejście. I to mimo wszystko jakoś tam w głowie siedzi, tak mi się wydaje. Więc pomysł okej, organizacja słabo. I mam nadzieję, że w przyszłości, jeżeli taki projekt się pojawi, to będzie zorganizowany dużo lepiej i mam nadzieję, że coś fajnego z niego wyniknie. Jeżeli zostanę do takowego zaproszony, to myślę, że skuszę się i może dam znowu szansę, żeby coś podobnego wypaliło. Tymczasem jednak umieram tutaj, podobnie jak umarł projekt ZRG, więc będę wam powoli dziękował za uwagę i trzymajcie się, cześć. Jeżeli macie jakieś pomysły na tematy do pogadanek, to dawajcie znać, to w ogóle to się zmienia w takie pseudo pro, rozmawiajmy, bo jak nie mam tematu, to się pytam o temat. Ale generalnie będę myślał sam też nad tematami bardzo dużo, o czym chcę pogadać, bo czuję w sobie jakąś taką potrzebę, żeby przemawiać do tych moich wiernych, jak ten papież z okna tutaj, czy tam z balkoniku, macham do was i słyszę, jak skandujecie moje imię. Czuję się normalnie dyktator Józef Stalin. Dobra, to było głupie, nieważne, żart. Trzymajcie się, cześć.